No to jeszcze upłaćmy podatki.
Szanowni Państwo, wracamy po przerwie. Przerwa trwała troszkę dłużej, bo trwa 45 minut.
Jeszcze upłaćmy Jeszcze zapytam.
Już bardzo proszę o ciszę, dobrze? Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego punktu, to jest projekt, zajmujemy się w tym momencie przyjęciem protokołu z 16 i z 17 sesji. Ta przerwa była podyktowana tym, żeby Państwo radni mieli czas na zapoznanie się z tymi protokołami, bo one dopiero teraz do nas trafiły. Bardzo bym prosił Państwa radnych, czy są uwagi do protokołu sesji 16 bądź 17. Wtedy od razu będziemy to wyjaśniać, będziemy chodzić, osłuchiwać. No i będziemy starali się tutaj to ewentualnie korygować. Bardzo proszę. Do żadnego z protokołów, rozumiem, ani do 16, ani do 17 nikt nic nie ma. Dobrze, przechodzimy do głosowania nad przyjęciem protokołu z 16 sesji. To jest punkt F w naszym porządku obrad. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Jestem za.
Karpiński Tomasz.
Jestem za.
Kaźmierska Krystyna.
Jestem za.
Kinalski Łukasz, jestem za. Kowala Krzysztof.
Jestem za.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem za.
Siergiej Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Jestem za.
Wiśniewski Artur.
Za.
Bardzo dziękuję. 14 głosów za, 1 nie brał udziału. Dziękuję, został przyjęty protokół. I przechodzimy do kolejnego protokołu, to jest protokół z sesji numer 17. Głosujemy. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Jestem za.
Karpiński Tomasz.
Jestem za.
Kaźmierska Krystyna.
Wstrzymuję się.
Kinalski Łukasz, jestem za. Kowala Krzysztof.
Jestem za.
Mosakowski Sławomir.
Jestem za.
Pawłowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem za.
Siergiej Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Jestem za.
I Wiśniewski Artur.
Za.
Bardzo Państwu dziękuję.
13 za.
Dziękuję większością głosów. Szanowni Państwo, teraz mamy, Państwo otrzymali, część z Państwa, którzy mają dystrybucję formą elektroniczną, ja to Państwu przesłałem, to jest o tym w związku z nim. Reszta z Państwa miała okazję z tym się zapoznać na komisjach, w których żeście pracowali. Bardzo bym prosił krótko, jeżeli mogę, Panie Wójcie, o to, aby przedstawić nam de facto o zmiany w tym statucie, jeżeli mógłby Pan powiedzieć, i wtedy przejdziemy do dalszego procedowania.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, drodzy mieszkańcy. Zmiana, która w tym momencie następuje w statucie Związku Gmin Regionu Płockiego, odnosi się do paragrafu trzeciego, w którym jest Związek Gmin realizuje zadania wspólnej polityki odpadowej dla gmin członków do dnia 31 grudnia 2019 roku. Jeśli wszystkie gminy, tutaj wszystkie rady gmin przyjmą ten statut w takim brzmieniu, od dnia 1 stycznia 2019 roku gmina Staroźreby będzie samodzielnie oraz wszystkie inne gminy będą samodzielnie realizować politykę odpadową na swoim terenie. Zmiana tego statutu mam tylko to na myśli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są pytania ewentualnie Państwa radnych do tej uchwały? Bardzo proszę, Pan Krzysztof Dwojewski.
Pana wójta, bo jeżeli przyjdzie ten 1 styczeń 2020, czy my będziemy jakiś przetarg organizować w celu wywożenia tych śmieci, czy już mamy kogoś?
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w tym momencie kończymy już przygotowywać uchwałę tutaj o porządku i utrzymaniu czystości w gminie. Ona w następnym tygodniu najpóźniej już trafi do sanepidu celem zaopiniowania. Potem wszystko na sesji tutaj, najprawdopodobniej już w listopadzie odbędzie się głosowanie nad przyjęciem deklaracji tego porządku tutaj przez Radę Gminy. A my już, nie wiem, no na początku listopada zamierzamy ogłosić przetarg po prostu na firmę, która będzie odbierała od nas te odpady. Na ten moment nie ma żadnej firmy, która miałaby to robić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Szanowni Państwo, Związek zwraca się z prośbą o w razie niewniesienia sprzeciwu, o przyjęcie takiego dokumentu, potwierdzenie braku sprzeciwu. To było w załączniku, pewno Państwo widzieliście, oraz wyciągu z protokołu. To również był załącznik. Będę musiał go w imieniu Rady podpisać, jeżeli taka będzie wola Państwa w głosowaniu. Ja przeczytam Państwu te potwierdzenie. To nie wszyscy może mieli przed oczyma. To jest potwierdzenie braku sprzeciwu. Zgodnie z artykułem 67a ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Staroźreby w Staroźrebach potwierdza, iż nie wnosi sprzeciwu w stosunku do uchwał Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Płockiego nr 3/7/2019 z dnia 4 października 2019 roku w sprawie zmiany statutu Związku Gmin Regionu Płockiego. I później musimy, kolejny dokument, to jest ten, w którym wyciąg dajemy, a więc wpisujemy, ile było członków, ile głosowało osób oraz poszczególne rozłożenie głosów za, przeciw i wstrzymujących się. Zatem zarządzam głosowanie nad tym Potwierdzeniem wnoszenia braku sprzeciwu. Dąbrowski Grzegorz.
Jestem za.
Dwojewski Krzysztof.
Jestem za.
Jarco Jacek.
Jestem za.
Jędrzejewski Stanisław.
Jestem za.
Karpiński Tomasz.
Za.
Kaźmierska Krystyna. Kinalski Łukasz. Jestem za. Kowala Krzysztof.
Jestem za.
Łosogowski Sławomir.
Jestem za.
Sławowski Zbigniew.
Jestem za.
Piasecka Ewa.
Jestem za.
Sielik Daniel.
Za.
Sobiesiak Krzysztof.
Jestem za.
I Wiśniewski Artur.
Za.
Bardzo dziękuję.
Jednogłośnie.
14, tak, przy stanie 14 radnych przyjęto jednogłośnie. Bardzo Państwu dziękuję.
Przepraszam, że tak w takim trybie, a panie mecenasie, jeżeli rozumiem, że to do wszystkich gmin zostało wysłane, tak?
Jeżeli
Tak, zostało to wysłane do wszystkich
Jeżeli ktoś wniesie ten sprzeciw, to czy to będzie skutkować? Jak to dalej będzie się odbywać?
Jeśli któraś z gmin wniosłaby sprzeciw, to no wtedy no, byłby problem. Tutaj Związek Gmin mógłby, no, jeśli chodzi o taką zmianę w statucie, musi być jednogłośność wszystkich członków. Jednak wszystkie te gminy, które są we wspólnej polityce odpadowej, czyli te 12 gmin, wszystkie te gminy wyraziły aprobatę, a te gminy, które nie są, że tak powiem, w tym zadaniu odpadowym, no tutaj raczej nie będą oponować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu. To są punkt sprawy różne. Szanowni Państwo, proszę o zgłoszenia się radnych i mieszkańców, którzy chcą zabrać głos w tym punkcie. Ale już tradycyjnie stwórzmy właśnie listę mówców. Najpierw radni, ja bym bardzo prosił, zgłaszać się Pani Ewa. Pan Krzysztof. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawach różnych? Dobrze, szanowni mieszkańcy, proszę się zgłaszać. Pan Matczak. Bardzo proszę, czy któryś jeszcze z panów? Nie widzę. Głos oddajemy Pani Ewie, to jest Piasecka.
Znaczy ja mam pytanie do pana wójta, nie chciałam na piśmie składać, tylko żeby pan w tej chwili mi odpowiedział. Pytanie dotyczy drogi Borowice-Bromierzyk. Na zebraniu z mieszkańcami pan zadeklarował, że pochyli się nad tematem, tam chodziło o kamienie, o zrobienie tłucznia takiego i wysypanie tej drogi. Jakiś czas temu pytałam pana i pan mi odpowiedział, że na początku października wróci do tego tematu i zacznie coś z tym robić. No w tej chwili jest 24. Chciałabym zapytać, czy coś w związku z tym zostało poczynione z pana strony.
Dziękuję bardzo za pytanie. Szanowna Pani, Szanowni Państwo, tutaj główny wnioskodawca, czyli w sumie mieszkańcy, rozmawiałem z nimi pod koniec września. Jesteśmy umówieni na to, że oni te kamienie, które tam są, będą po prostu magazynować. W tym roku nie ma możliwości, aby wynająć czy kruszarkę, czy żeby porozumieć się z jakąś firmą i zrobić dopłatę do tego, żeby wymienić te kamienie na kruszywo. Jednakże z mieszkańcami we wrześniu, pod koniec września rozmawiałem. Oni, że tak powiem, zbierają te kamienie i pewnie bliżej wiosny będziemy tutaj rozmawiać. Zobaczymy, jak dużo tego jeszcze będzie, bo to musi być dosyć duża ilość. Wiem, że tam mieszkańcy się mobilizują, więc na pewno ten temat jest tutaj organizowany.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan Krzysztof Dwojewski, bardzo proszę.
Ja chciałbym jeszcze tu zwrócić uwagę w tym statucie Związku Gmin. Pisze tak. Nadzór nad działalnością związku sprawuje prezes Rady Ministrów wojewoda mazowiecki, a w zakresie budżetu związku Regionalna Izba Obrachunkowa. I chciałbym się zapytać, no może pan wójt nie wie, jak to się mogło stać, że doszło do tego stanu takiego, żeby związek się zadłużył na taką sumę pieniędzy?
Czyli zapaści finansowej.
Zapaści, tak. To jeżeli to by Izba Obrachunkowa kontrolowała, to w zasadzie to z kogoś wybija.
Panie wójcie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jest to bardzo, bardzo trudne pytanie. Postaram się mniej więcej na to pytanie odpowiedzieć. Kto bezpośredni nadzór, tak jak nad działalnością gminy, sprawuje Izba Obrachunkowa. No tutaj, proszę Państwa, wrócę do tego, że te problemy jakoś się tam nawarstwiały. Cena za odpadów komunalnych w związku powinna już w roku 2018, czyli z dniem 1 stycznia, ulec no, jakiemuś tam zwiększeniu, żeby nie powstała taka dziura finansowa, która powstała w tym momencie. Wiadomo, no, były wybory, było, no, można się doszukiwać różnych sugestii, różnych wniosków. Ta cena nie została podniesiona, dopiero została podniesiona po wyborach w listopadzie. Dlatego no, tutaj gdzieś poprzedni zarząd tutaj, czy no nie chciałbym tutaj nikogo oskarżać, ale gdzieś te działania wcześniej no nie zostały prawidłowo moim zdaniem jakoś no, poczynione. A co się też jest troszeczkę regionalna, znaczy nie regionalna, tylko Związek Gmin Regionu Płockiego rozlicza się kwartalnie, czyli też koniec roku zamykają dopiero tak jakby w marcu. No, tam są różne sytuacje, w tym momencie jest tam kontrola, pracuje na pewno Centralne Biuro Antykorupcyjne. Czekamy teraz na ich, że tak powiem, jakiś audyt czy wnioski pokontrolne. Dziękuję.
Dziękuję. Ja tylko pozwolę sobie zabrać głos w tej sprawie. Ciekawy artykuł znalazłem gdzieś w internecie na jakimś szanującym się portalu dla samorządowców. UOKiK, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, jak dobrze pamiętam, wszczął swoje postępowanie wyjaśniające, ponieważ my wszyscy odczuwamy ten wzrost opłat za śmieci. I tutaj UOKiK doszukuje się zmowy cenowej. Bardzo ciekawy artykuł, ja postaram go się odnaleźć i Państwu radnym, ci, którzy mają maila, przesłać, a ci, którzy mają pocztę tradycyjną, postaram się też to jakoś udostępnić, tylko muszę to po prostu znaleźć. Różnica między województwami potrafi być w granicach 10 zł. A
UOKiK zajmuje się w skali kraju tym problemem, tak?
w skali kraju. To nie jest, faktem jest, że województwo mazowieckie jakby przoduje, nie wiedzieć czemu, w kosztach wywozu śmieci. I porównywalnie jak znalazłem uchwały i materiały innych gmin, czy to ościennych wokół Warszawy, czy nawet w ogóle w województwie mazowieckim, nie jesteśmy przypadkiem odosobnionym, jeżeli chodzi o te 20 kilka złotych. No tam się to różnie, właśnie mówię kilka, bo to się waha. Niektórzy mają 25, niektórzy mają 26, niektórzy 23. Bardzo ciekawe spostrzeżenie, no dla nas samorządowców raczej istotne i dla mieszkańców tym bardziej. Myślę, że jak UOKiK się tym zajmie, może coś wskóra. Ale to będziemy o tym pewno jeszcze rozmawiać na innym temacie. Oddaję głos panu Matczakowi. Bardzo proszę.
Szanowna Rado, Panie Wójcie, ja mam takie pytanie. Rozpoczął się remont drogi Rogowo-Falencin-Bylino-Zdziar. Ten remont został wykonany połowicznie, nieskończony i tu bym pana wójta prosił o interwencję, żeby w końcu przestano z nas żartować i ta droga w końcu niech będzie wyremontowana, bo myślę, że takiej drogi w powiecie jak ta droga nie ma nigdzie. Więc jeżeli pan by mógł nas tu zeprzeć, bo tu i radni, i grupa mieszkańców zaangażowała się, zobowiązaliśmy się odwozić ziemię, bo tam trzeba zebrać pobocza, poprawić rowy, mieszkańcy się włączają w to wszystko ze swoim sprzętem. Tu radny ze Zdziara bardzo dużo pracy włożył swojej, pilnowaliśmy tego łatania dziur, więc skończyło się tym, że nie skończyli, bo niby tam zepsuł się ten samochód i mają to poprawić. To by nam zależało, żeby to było dokończone i żeby ta droga zaczęła być poprawiana, no bo mówię, dalej się jeździć tym nie da. To jest jedno pytanie. <clears throat> Drugie pytanie moje jest, ile osób w szkolnictwie jest chodzi o nauczycieli, na urlopie kompensacyjnym <clears throat> i jakie generuje koszty ten urlop dla gminy?
Następne pytanie dotyczy właśnie śmieci. Czy Związek Gmin nie za dużo sobie nalicza, bo z tego, co tam media podają, 8 zł mieszkaniec płaci tylko za samą obsługę. No to 12 zł kosztuje utylizacja śmieci i zbiórka, a 8 zł tylko sama obsługa, to chyba ciut za dużo sobie panowie tak jakby życzą. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy pan wójt zechce już teraz udzielić odpowiedzi, czy bardzo proszę.
Tak, to znaczy postaram się, jeśli pan Matczak będzie życzył bardziej obszernych, no to oczywiście czy na piśmie, czy postaram się w tym momencie odpowiedzieć. Jeśli chodzi o drogę tutaj Zdziar, Rogowo, jest to droga powiatowa. Tutaj nie gmina, tylko Zarząd Dróg Powiatowych musi tą drogę remontować. Wiemy, były niedawno temu odbyły się wybory, więc na większości dróg pojawiały się różne jakieś tam drobne czy większe naprawy. No jesteśmy po wyborach, więc te naprawy troszeczkę <laughs> zmalały, więc tutaj no, Państwo sobie musicie odpowiedzieć na pytanie, czym to było podyktowane. My oczywiście będziemy tutaj wnioskować i no rozmawiamy, tylko też musicie Państwo zdawać sobie z tego sprawę, że Zarząd Dróg Powiatowych, ja tutaj broń Boże nie bronię, też mają jakiś swój budżet i możliwe, że też już nie mają środków. Ja nie wiem, dopytam się na pewno, ale to jest droga powiatowa i gmina tutaj w tym momencie do remontu tej drogi no nie ma żadnych praw. Więc możemy tylko wnioskować i prosić o naprawę starostwo, i to na pewno będę czynił.
I o tyle pana prosimy.
Jeśli chodzi o urlop kompensacyjny, wiem, że dwie osoby w tym roku są na pewno na tym urlopie kompensacyjnym. To jest urlop, który przysługuje z mocy ustawy, znaczy z karty nauczyciela, więc ustawy o prawie oświatowym, dlatego tutaj jeśli się komuś należy, to tutaj nie ma żadnej dowolności, że wójt komuś przyznaje, a komuś nie. Po prostu jeśli ktoś otrzymuje odpowiednie zaświadczenie, na taki urlop przychodzi i my jako gmina musimy to wypłacić. To są, że tak powiem, prawa i obowiązki tutaj, no szczególnie prawa nabyte przez oświatę i nauczycieli. Jeśli chodzi o odpady, no tutaj, proszę Państwa, no wszyscy wiemy, że Związek Gmin, no to ta cena była dosyć duża. Ona miała głównie na celu, że tak powiem, usprawnienie, spłacenie tych długów i aby te odpady były odbierane normalnie, nieprzerwalnie od 1 lipca. Wiadomo, że Związek Gmin nie odbierał tych odpadów od nas i teraz jeszcze ma jakieś dziwne, dziwne roszczenia. My tutaj staramy się cały czas na to jakoś wesprzeć i mieszkańców, i samych siebie, dlatego że no nie chcemy płacić podwójnie za te odpady, dlatego my tutaj z panem mecenasem nad tym tematem się pochylamy, aczkolwiek no, taka została podjęta uchwała i te 25 zł do końca tego roku obowiązuje i z tym nie możemy nic zrobić. Od nowego roku będziemy się starali, żeby cena na terenie gminy Staroźreby była niższa, aczkolwiek Głównie cenę określi przetarg, który będziemy dopiero organizować, więc musimy poczekać jeszcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy punkt szósty, sprawy różne, wolne wnioski i zapytania publiczności. Ale ja sobie pozwolę jeszcze dosłownie ostatni akcent w tym temacie. Szanowni Państwo Radni, do Was się zwracam. Niedługo minie rok, od kiedy jesteśmy w tym składzie osobowym, w którym jesteśmy. Jestem też tym przewodniczącym już prawie rok. Czuję potrzebę zdania relacji ze swojej pracy i z pracy naszej wspólnej również. Nie ma takiego obligu prawnego, który nakazywałby przewodniczącemu Rady Gminy występować w roli sprawozdawcy z tejże działalności, ale uważam, że zrobiliśmy już na tyle duży progres, jeżeli chodzi o naszą Radę Gminy, żeby kolejny element dodatkowy, jakim jest sprawozdanie roczne przewodniczącego odnośnie pracy Rady Gminy, wprowadzić. Napisałem to, starałem się robić to jak najbardziej obiektywnie. Zresztą będziecie mieli Państwo za chwilkę okazję się z tym zapoznać, bo ja to rozdam. Nie przewiduję nad tym dyskusji. To jest po prostu forma mojego sprawozdania, mojego rozliczenia wobec Was. Od Państwa zależy indywidualna tego ocena, mi na niej nie zależy. Chciałbym też, żeby w przyszłości ewentualnie moi następcy postępowali tak samo, czyli usługowo w stosunku do Was, bo to są tylko i wyłącznie kwestie organizacyjne. Ja jestem takim samym członkiem Rady Gminy jak Wy. Chciałem, żeby to mocno wybrzmiało. To jest równy wśród równych, a nie pierwszy wśród równych. Także pozwolę sobie Państwu za chwilkę to rozdać. No i na tym byśmy generalnie zakończyli. Przynajmniej to moje wystąpienie. Szanowni Państwo, zamykamy dyskusję w punkcie szóstym. Przechodzimy do punktu siódmego, zakończenie sesji. Szanowni Państwo, radni, szanowni goście, jest godzina 9:53. Zamykam 18. posiedzenie Rady Gminy. Dziękuję za przybycie, życzę miłego popołudnia. Dziękuję, do widzenia.